W Barcelonie wybucha kryzys. Po serii napięć z zarządem, Hansi Flick opuszcza klub z efektem natychmiastowym. Decyzja o sprzedaży Raphinhi, Roberta Lewandowskiego i Daniego Olmo była ostatnią kroplą, która przelała czarę goryczy. Flick poczuł się zdradzony, to nie była wizja zespołu, którą chciał budować. W jego miejsce tymczasowo wchodzi młody, niedoświadczony trener rezerw Nede Miniosta. Trzech kluczowych zawodników czeka teraz na oferty spoza La Ligi. W Barcelonie zaczyna się nowy, niepewny rozdział.
Witam Was serdecznie, to jest pierwszy odcinek z kariery menedżerskiej w EAFC26. Udało mi się w końcu ogarnąć, żeby nagrywać ekran z konsoli. Tak jak widzieliście na początku tego odcinka, Hansiemu Flickowi nie spodobały się decyzje zarządu, mianowicie o sprzedaży takich piłkarzy jak Robert Lewandowski, bądź nie przedłużenia kontraktu takich piłkarzy jak Robert Lewandowski, Dani Olmo i co najważniejsze Raphinha. Zarząd poinformował, że nie będzie kontynuował z nimi współpracę i będzie musiał ich sprzedać, ponieważ problemy finansowe klubu są zbyt mocne i będzie chciał bardziej stawiać na młodzież. Hansiemu Flickowi się to nie spodobało, dlatego postanowił odejść. Nowym menadżerem FC Barcelona został Neder Miniosta, który dopiero co tak naprawdę na najwyższym szczeblu rozrywkowym debiutuje, więc zobaczymy, jak jego kariera będzie się toczyła. Skład Barcelony ogólnie nie wygląda i tak źle, nawet wiadomo z tymi stratami, ale już teraz musimy podjąć decyzję, mianowicie o sprzedaży Roberta Lewandowskiego, o dodaniu Daniego Olmo na listę transferową i o dodaniu Rafinhi na listę transferową. Oczywiście oni mają tu kontuzję, ale wiemy i tak raczej kluby będą się po niego zgłaszać. Dobrze, przechodząc dalej. Oczywiście Neder Miniosta jest trenerem, który będzie chciał stawiać na DNA FC Barcelony. Jest to trener, który po prostu trenował rezerwy Barcelony wcześniej i teraz jako tak naprawdę tymczasowy trener będzie starał się tą Barcelonę jakoś utrzymać bez Hansiego Flicka. Będzie to oczywiście posiadanie piłki, jak FC Barcelona oczywiście. Jest to odcinek tak naprawdę taki wstęp tylko bardziej do tej serii, bo chciałem, żeby ta kariera trwała jakoś z 5 sezonów, coś takiego. Dlatego możecie pisać jakieś propozycje transferów, cokolwiek w komentarzu, czy chcecie, żeby mnie było bardziej słychać, czy chcecie muzykę, czy chcecie cokolwiek, bo naprawdę nie wiem, jak mam tutaj za bardzo tutaj to porozdysponowywać. Ale sytuacja wygląda następująco. Ten odcinek będzie trwał około 20 minut, mniej więcej, może troszeczkę mniej, ponieważ no, chcę tylko tutaj posprawdzać, jak wszystko działa. Chcę Wam dać też pole do popisu, żeby powiedzieć, co chcecie, na kogo chcecie na przykład ściągnąć na miejsce Rafinhi, FC Roberta Lewandowskiego i tak dalej. Jeżeli chodzi o zaawansowaną symulację, to dodałem Ligę, Bundesligę, Oczywiście no dodałem po prostu ligi top 4, bo jesteśmy w La Lidze, więc widzimy wszystkie statystyki. Dodałem ligi top 4 i dodałem do tego jeszcze oczywiście ligę portugalską, bo Neder Miniosta jest Portugalczykiem, więc uznałem, że to będzie jakoś powiedzmy się wiązało. Za 12 dni widzimy, gramy z Gironą i to będzie pierwszy mecz Nedera Miniosty, który sobie przesymulujemy i chyba jedyny, aczkolwiek może jeszcze jeden sobie zagramy. Sytuacja kontraktowa też nie wygląda za ciekawie. No, my musimy tutaj bardzo, bardzo koszty ucinać. Barcelona teraz już przeniosła się w naszym teraz tutaj uniwersum, przeniosła się na Spotify Camp Nou. Zobaczycie na pierwszym meczu, jak właśnie to wygląda. Dam specjalnie symulację, żebyście widzieli. Ale wygasa kontrakt m.in. Gaviemu, Frenkiemu de Jongowi, Christensenowi. Oczywiście Lewandowski jest na liście transferowej. Mamy też sytuację z Rashfordem, która nie jest dosyć pewna, czy będziemy chcieli wykupić, czy co będziemy chcieli z nim zrobić. Erikowi Garcia jeszcze wygasa kontrakt. To są wszystko bardzo duże pieniądze, które będziemy starali się ucinać jak najbardziej jest możliwe, ponieważ zarząd tego od nas oczekuje i będziemy właśnie chcieli to właśnie zrobić. Zobaczymy, czy się uda. Nie jestem tego w 100% pewny, ale powinno być nie najgorzej. Jeżeli chodzi o formację, jaką będziemy chcieli grać, no to raczej nikogo nie zaskoczę, jeżeli powiem, że 4-3-3 jest dla mnie osobiście najlepszą formacją do grania, jak i w fucie, jak i w karierze, ale po prostu jakoś mi się, zawsze jak robię karierę, to jakoś mi się wydaje, że 4-3-3 to powinno być po prostu must have, bo mamy skrzydła, mamy napad, mamy pomoc, mamy po prostu wszystko, co potrzebujemy. To jest po prostu moja ulubiona formacja, tak samo zrobimy, że to jest ulubiona formacja Nedera Miniosty, który no, będzie musiał jakoś tutaj ich wszystkich poukładać. No zobaczymy, spróbujmy sobie z defensywnym pomocnikiem na start. No zobaczymy, może defensywny pomocnik tutaj będzie najważniejszy w tej układance. I pierwszy skład będzie wyglądał następująco. No Raphinha, jeżeli odejdzie, wiadomo, w pierwszym składzie na razie będzie, bo cena ogólna i no, jest po prostu liderem, więc no, Raphinha musi być w pierwszym składzie do odejścia. Jeżeli chodzi o Daniego Olmo, no to tutaj sytuacja wygląda tak, że mamy Gaviego, który wróci za chyba pół roku, bo tutaj ta kontuzja jest, chociaż nie wiem, jak to z tą kontuzją jest, nie mam pojęcia. Ale jeżeli chodzi o środek pola, to powinniśmy sobie to ogarnąć. Mamy Casado jeszcze, mamy właśnie Frenkiego de Jonga, więc na 100% powinniśmy sobie to ogarnąć. Frenkie de Jong jako środkowy pomocnik defensywny powinien sobie dać radę też. I Casado może też być jako środkowy pomocnik, chyba że to tak możemy cofnąć, to ewentualnie właśnie tak zrobimy. Na napad Ferran Torres zastąpi jego miejsce na ex aequo chyba z Rashfordem, który jest aktualnie wypożyczony, no ale zobaczymy, co z nim będzie.
Eric Garcia oczywiście kontuzja, Ter Stegen kontuzja i Gavi kontuzja, Lamine Yamal, Raphinha tak samo. No oni chyba wrócą za niedługo, więc tutaj nie ma co nawet z tym kombinować. Jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych, to Marc Bernal oczywiście wrócił i będziemy chcieli też z niego coś tam porobić, bo jednak jest to piłkarz, który mnie przynajmniej w prawdziwym życiu interesuje i chciałem też jego karierę troszeczkę poprowadzić, a nie sprzedawać go od razu do pierwszego lepszego klubu. Wojciech Szczęsny do powrotu Joana Garcia, a Ter Stegen zostaje wystawiony na listę transferową. No przykro mi, Marc, jesteś oczywiście legendą tego klubu, jakby z tym nie mam totalnie zastrzeżeń, ale no musimy cię sprzedać po prostu. Tak wygląda sytuacja tego klubu i aktualnie trzeba tak to zrobić. Yamal ma kontuzję na 3 tygodnie, Fermin ma kontuzję na 13 dni, Gavi wraca za 8 tygodni, Raphinha wraca za 13 dni, Joan Garcia wraca za 5 tygodni. Także sytuacja Barcelony nie wygląda dobrze. Ten skład będzie bardzo podziesiątkowany w tym momencie, bo na lewym skrzydle będzie grał Ferran Torres, na prawym skrzydle no, musi zagrać Marcus Rashford. Ławka rezerwowych też nie wygląda za ciekawie. W tej karierze będę chciał stawiać głównie na, oczywiście będę chciał głównie stawiać na akademię, która no wiadomo jak wygląda to w Barcelonie, no jest to najlepsza akademia na świecie, przynajmniej według mnie. Tutaj pousuwamy sobie ich, no bo tutaj zawsze ci pierwsi juniorzy nie są totalnie nic warci, więc ci juniorzy są po prostu za słabi na FC Barcelonę. Tutaj sobie już kupimy wszystkich scoutów, jakich potrzebujemy. Nawet mamy 4 na 4 scouta, super, bo o to właśnie w tym chodzi. Tu mamy scouta 5 na 3, no ale no dobrze. Najważniejsze jest to, że będziemy mieć tych juniorów. Pierwszego scouta wyślemy do Portugalii, żeby szukał nam napastnika. Będziemy potrzebować napastnika, rezerwowego jakiegoś skrzydłowego i środkowego pomocnika. Ok, role są poustawiane. Najlepszy scout, jakiego mamy, wyślemy go do Hiszpanii. No wiadomo, w Hiszpanii powinniśmy raczej szukać najlepszych talentów, więc może to być środek obrony, może to być bok obrony i może to być środek pomocy. I myślę, że tak będzie ok. Ustawimy tu stopera, ustawimy bocznego obrońcę i ustawimy box to boxa. Jeżeli chodzi o ostatniego skauta, to totalnie nie mam pojęcia, gdzie go wyślemy, ale myślę, że do Ameryki Południowej gdzieś tam możemy pokombinować. Mianowicie do Urugwaju spróbujmy. Niech szuka nam napastnika i środkowego obrońcy. Wysunięty napastnik, stoper.
I okej, mamy to. Przygotować pierwszy skład do meczu z Gironą. Będzie to mecz, który będzie tak naprawdę dosyć ważny. W poprzednim meczu Barcelona straciła punkty, więc teraz na pewno będzie chciała troszeczkę odrobić. Real będzie grał z Getafe, więc no nie będzie to raczej strata punktów królewskich, ale to muszą być nasze pewne 3 punkty. Nie wiem o ustawieniu tutaj trenerów pod tą tiki-takę, ale myślę, że to Was nie będzie interesowało, dlatego przejdziemy od razu już do meczu. Powiem Wam tak. Tak słabych trenerów to ja nie widziałem w żadnej karierze i nie wiem, co się stało, ale dosłownie nie ma lepszych trenerów pod tiki-takę. Nie wiem, co się stało, ale w takim razie będziemy musieli to zostawić. Niech sobie po prostu będą tak jak jest i potem po prostu w trakcie sezonu będziemy musieli zatrudniać, no bo niestety nic z tym nie zrobimy, musimy zostawić tak jak jest. Jeżeli chodzi o automatyczne plany treningów, to zawsze tu ustawiam 70, tu 80, tutaj 60 i tutaj 50. Zawsze tak ustawiam i jakoś mi się wydaje, że w karierze to jest chyba najlepsze. Próbowałem paru tych rozwiązań i chyba tak jest najlepsze. My przejdziemy sobie w tym momencie już do meczu z Gironą. Tak jak mówię, jest to mecz dosyć ważny. I my dostajemy ofertę za Raphinie. Dostajemy ofertę pierwszą za Raphinie. Raphinha to jest piłkarz, na którego chcemy się pozbyć, brzydko mówiąc. Ale Liverpool, widzimy tutaj, może zaoferować nam do 176 milionów. To są bardzo duże pieniądze i my będziemy to negocjować, bo jednak wydaje mi się, że powinniśmy raczej to negocjować. 170 milionów, kiedy oni nam oferują 112, to jednak jest duża różnica i myślę, że tu powinniśmy, może 170 to jest przesada, ale 150 myślę, że oni chcą 112, no oni wiedzą, że Raphinha jest wystawiony na tą listę transferową, to też jest to, ale spróbujemy 140 milionów. Oni nie chcą, oczywiście się nie zgodzili, ale tu bez problemu, bo i tak na pewno oferty za Raphinie będą, a mamy <laughs> ofertę Dani Olmo do Realu Madryt. Ojeju. Tutaj mamy dosyć ciekawą ofertę. No z racji, że powiedzmy sobie szczerze, jest to piłkarz, który no nie będzie nam potrzebny aż tak bardzo, a zarząd chce, żebyśmy go sprzedali, to 100 milionów i jesteśmy dogadani. Real nie chce dać 76, co no nie satysfakcjonuje mnie, nie oszukuję. Nie będę oszukiwał, nie satysfakcjonują mnie 76 miliony i jeżeli oni nie chcą dać więcej, to przykro mi, my zakończymy negocjacje. Już dwie negocjacje tutaj poszły fiaskiem, może troszeczkę za dużo o nich żądam. No nie wiem, mi się wydaje, że raczej to nie są nie wiadomo jakie pieniądze, no ale dobra, no trudno się mówi.
I powiedzcie mi, co to ma być? No, Polak do klubu samych Basków. Ja rozumiem, że to jest jakby gra, ale zrobienie czegoś takiego, żeby na przykład nawet, nie wiem, sami Hiszpanie po prostu przychodzili tylko do tego Atletico Bilbao, to nie jest nie wiadomo co. Ja tą oczywiście ofertę odrzucam, no bo ja nie będę tutaj Lewandowskiego na pewno sprzedawał do klubu samych Basków, no nie ma po prostu o tym opcji. Aczkolwiek dostajemy ofertę za Roberta Lewandowskiego z Arsenalu. Zaakceptujemy tą ofertę, zobaczymy, czy Robert zdecyduje się, żeby przejść do The Gunners. To by było dosyć, dosyć ciekawy transfer, a Raphinha dostaje ofertę za to w Tottenhamie. Widzimy, że 140 milionów Liverpool nie akceptował, a my musimy Raphinhę sprzedać, więc 114 milionów akceptujemy. No zobaczymy, czy Raphinha się dogada, jeżeli chodzi o kwestie finansowe z nimi. I dostaje też ofertę od Manchester United, tu już trochę więcej pieniędzy, to by się przydało, żeby zaakceptował ofertę z Manchesteru. Byłoby dla nas to wygodniej. Teraz przechodzimy do pierwszego meczu tego sezonu Nedera Minosty FC Barcelona kontra Girona. Od razu Wam mówię, to będzie kariera symulowana. Nie będę grał żadnego meczu, bo uznam, że to będzie troszeczkę nie fair, bo jakkolwiek moje umiejętności grania powinny tutaj pomóc mi, a ja nie chcę, żeby tak to działało, więc będzie tylko i wyłącznie symulacja i szybka symulacja. Skład mamy ustawiony, także pierwszy mecz tutaj od razu dajemy na szybką symulację. Tutaj możemy sobie wybrać kompetytywny albo oczywiście zwykły, ale my to wybraliśmy na początku. Skład wygląda następująco. Ferran Torres na lewym skrzydle, na napadzie Robert Lewandowski, na prawym skrzydle Marcus Rashford, w pomocy Pedri, De Jong, Casado i w obronie Balde, Cubarsi, Araujo i Koundé. Na bramce oczywiście Wojtek Szczęsny, pod nieobecność Joana Garcia. Jak widzicie tutaj, teraz Wam przybliżę, macie Spotify Camp Nou. Już w następnym odcinku zobaczycie, jak wygląda normalnie. No wiadomo, to Spotify Camp Nou nie wygląda jak będzie wyglądać, ale no jakoś się tam postarałem, jakkolwiek to chociaż troszeczkę, żeby wyglądało. Więc tak, szybka symulacja pierwszego meczu FC Barcelony z Gironą. Kończy się wygraną FC Barcelony i to w pięknym stylu. Robert Lewandowski strzela hat-tricka. Robert Lewandowski strzela hat-tricka, kiedy my zaakceptowaliśmy ofertę od Arsenalu. Oczywiście tutaj mamy Ligę Mistrzów. Robert Lewandowski strzelający hat-tricka. I teraz mamy... Kurczę, mamy mały problem. Co my mamy zrobić z tym Robertem? Czy mamy poprosić zarząd O zostanie Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski strzelający hat-tricka, no to jest wow, no tego się totalnie nie spodziewałem. Myślałem, że może strzeli jedną, max dwie bramki, ale no na pewno się nie spodziewałem, że zostanie zawodnika meczu po strzeleniu hat-tricka przeciwko Gironie w derbach Barcelony, no. No na pewno wyglądało to dosyć imponująco. Tutaj widzimy jakiś pec. Czarowy obiekt, 15 asyst. No oczywiście nim nie zainteresujemy, jest to jednak MLS, więc powiedzmy sobie szczerze, no nie interesuje nas raczej on. Ale Lewandowski jest oficjalnie sprzedany. Lewandowski oficjalnie został sprzedany do Arsenalu, czyli nie będziemy z niego pożytku w przyszłym sezonie. No ciekawie się teraz stało. Czyżby zarząd popełnił błąd, bo ode mnie ta decyzja nie zależy. No zobaczymy, zobaczymy. Robert Lewandowski oficjalnie do The Gunners przychodzi za 31 milionów euro. No jest to 37-latek, więc 30 milionów to i tak są duże pieniądze jak za niego. No aczkolwiek, no nie ukrywam, w tym momencie troszeczkę zarządowi dupa się może palić, bo Raphinha odchodzi za 114 milionów do Tottenhamu. No jak ten transfer jest w miarę, powiedzmy, bo nie przechodzi chociaż do naszej ligi. Widzimy, że odrzucił tutaj ofertę od Manchester United, żeby przejść specjalnie do Tottenhamu. No ciekawy wybór. Ciekawy wybór. Dostajemy 97 milionów za Raphinha. A my już lecimy do następnego meczu przeciwko Olympiakosowi. No aktualna sytuacja FC Barcelony w lidze tutaj nie jest jakoś strasznie, strasznie dobra. Aczkolwiek to jest dopiero początek, więc możemy też sobie dać upust troszeczkę i dać szansę między innymi takim piłkarzom jak Andreas Christensen na środek obrony zamiast Araujo. I do tego możemy dać... Raphinha wrócił z kontuzji, no i to jest super dla nas informacja. Fermin tak samo wrócił, więc to jest dla nas też super informacja. Raphinha możemy grać na skrzydełko, żeby sobie tam z formą troszeczkę wrócił. I czy chcemy dać Erika Garcia na środek obrony? No to jest piłkarz, którego nie ukrywam, nie za bardzo jakoś lubię, ale myślę, że skoro jest troszeczkę słabszy rywal, to możemy tak spróbować. Gerard Martin też mógłby pójść na lewą obronę, ale myślę, że to nie będzie za dobry pomysł. Damy Marka Bernala na środek pomocy defensywnej. Wtedy kapitanem zostanie... Wtedy kapitanem może zostać Pedri. I mi się wydaje, że to będzie ok. Tak zagramy, chociaż jeszcze inaczej. Może jeszcze Robert Lewandowski zejdzie i zamiast niego zagra Ferran Torres na NC. No zobaczymy, jak to będzie, bo on też musi się przygotowywać do tej roli, żeby zastępować Roberta Lewandowskiego, bo w styczniu już od nas odchodzi, więc no musi na pewno go zastępować, musi go zastępować. Zobaczymy, jak z Olympiakosem się skończy mecz.
No, jakkolwiek powiedzmy, że jest to, nie wiem, okej, bo jest to rezerwowy skład, ale no myślałem, że i tak mimo wszystko wygramy. Robert Lewandowski w dwóch meczach już dla nas strzelił 4 bramki, więc ciekawie. No i mamy następny mecz El Clasico, co oznacza, że Robert Lewandowski zagra swój ostatni chyba klasyk w FC Barcelonie. Tak samo Raphinha. No więc tutaj będziemy mieli dosyć sporo do ogarnięcia. Wy oczywiście zostawcie komentarze, kogo mam kupić w styczniowym okienku transferowym, bo to będzie bardzo ważne ze względu na sprzedaży Rafinhi, sprzedaży Roberta Lewandowskiego, sprzedaży oczywiście Daniego Olmo, więc trzech kluczowych piłkarzy dla FC Barcelony sprzedajemy i my potrzebujemy zamienników, na pewno potrzebujemy napastnika, na pewno potrzebujemy skrzydłowego. Nie muszą to być nie wiadomo jakie klasy, te 89 ceny ogólnej, ale żeby się chociaż tutaj wpasowali w ten zespół. Oczywiście realne transfery, bo ja nie będę tutaj słuchał jakichś transferów, nie wiem, Rafael Leao, coś tego typu, bo po prostu nie chcę takich transferów tutaj w FC Barcelonie. W miarę chcę podtrzymać te DNA FC Barcelony i kupywać, jak już kupywać, to chociaż takich piłkarzy, którzy będą pasować pod mój styl gry. Luis Openda jest fajnym piłkarzem swoją drogą, go możemy zeskautować i dać do listy życzeń, ale on jest chyba na wypożyczeniu w Juve, więc tutaj chyba nawet nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Marcus Thuram jest piłkarzem, który Barcelonie dał troszeczkę problemów, jak grali z Interem Mediolan, ale myślę, że to też nie byłby najgorszy transfer. Christian Pulisic to jest piłkarz, który przez Amerykę Południową jest dosyć gołtowany, że tak powiem, no bo uznają go za chyba jednego z lepszych w historii. Z tego, co widzimy na komentarzach gdziekolwiek. Romelu Lukaku no nie jest piłkarzem, który będzie nas interesował, nie oszukujmy się. Ci skauci chyba za bardzo nie rozumieją, jakie mamy potrzeby, jeżeli chodzi o piłkarzy, nie oszukujmy się. Matheus Cunha byłby bardzo ciekawym piłkarzem, ale no nie gramy na dziesiątkę, więc tutaj jeżeli chodzi o to, to to odpada. Federico Di Marco, mamy tutaj Moise Keana. Moise Kean też byłby ciekawym transferem, szczególnie, że to jest jego dobry sezon, więc myślę, że jakkolwiek można by się nim zainteresować. Nie mówię od razu o kupnie jego, ale no zainteresować się nim zdecydowanie można. Więc to by było na tyle z pierwszego odcinka FC Barcelony. Wiem, zagraliśmy tylko i wyłącznie jeden mecz. Bardzo Was przepraszam za to, ale jeżeli będziecie chcieli następny odcinek, prawdopodobnie nawet będzie w ten weekend. Nagrywam to w piątek, postaram się teraz od razu to zmontować i wrzucić dla Was, bo troszeczkę tych filmów faktycznie nie było. Więc zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, jakie wzmocnienia potrzebuje FC Barcelona. No i widzimy się w następnym odcinku, gdzie będzie pierwszy klasyk Nederera Miniosty jako trzecie spotkanie. No więc będzie dym, będzie dym.
Ten mecz damy prawdopodobnie i tak na widoku taktycznym, żebyście mogli sobie chociaż go pooglądać. Ja zapraszam do subskrybowania tego kanału i zostawienia łapki w górę pod tym filmem. Oczywiście komentarze. I to będzie na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano.